Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Assassin's Creed cztery Black Flag. I to jest Wyspa Ofiarna, do której sobie przypłynąłem wykonać kolejną misję. Zaatakuj i zdobądź fort, ale już mam wszystkie. Swoich się chyba raczej nie da. Dobra, jest Wyspa Ofiarna. Co tutaj na niej jest? Znajdź skarby kapitana Drake'a. Sztuk trzy. Więc punkt widokowy. Nie widział mnie nikt? Nie. Dobra, panowie, macie kulę? Macie. Mnie się przydadzą. Tu jest jeszcze jakiś jeden. A on jest u góry. Muszę się dostać tutaj, w to miejsce. Będzie się dało? Chyba podszedłem od niewłaściwej strony. Raczej tak. Po skałach się nie dało nigdy. Ale jest szczelina. Ło! Ale długo krzyczał. Krótko leciał, długo krzyczał. Jest okej. O to chodziło. Na to drzewko. Jak w sam raz. Z punktu widokowego. A tu co jest właściwie? Jakieś bagno. Nie zamierzam sprawdzać, co tutaj się w nim będzie działo. Skrzynia, skrzynia, skrzynia. Jedna ze skarbów. Jeden ze skarbów. Nie, to nie był jeden ze skarbów. A to mi dalej nie chce pokazać, ile mam wszystkiego. Dobra, synchronizacja. Będę miał odkrytą calutką wysepkę. Będę wiedział, gdzie co się znajduje. Panie kapitanie Drake, twoje skarby będą moje. Tu będzie jeden, tu będzie drugi. Co my tu mamy ciekawego? Właśnie. Tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci. Wszystko pięknie cacy. Okej.
Dobra, jakbym tak wszystko wlazł jak harpagan i wszystkich wytłukł. No i co? Strzałki berserkera, ile ich mam? Wołaj kolegów. No, już woła, ale wyje. <laughs> To było fajne. Dobra, patrzymy na pojedynek. Dobra, nie będę tego przeciągał. Tu jest jeden ze skarbów. Ja go biorę. Teraz pora na, pora na drugi skarb, który się znajduje gdzieś tu. Oznaczę go sobie na mapce, żeby było łatwiej. No i jest. Zeskakuj, zeskakuj. Pięknie, żeś to zrobił. Jak rasowy asasyn. Dobra, pora na kolejne skrzynie. Tu jest jedna, tu jest druga.
Go! Hold! Got him in my sight!
Skubaniec. Dobra. Także zdobyłem pistolety i miecze Drake'a. Pasowałoby teraz wrócić po kolejną żółtą skrzynkę, która zawiera jakieś dziwne skarby. No, wspinaj się. Tędy. Nie tędy. Cholera. Tędy miało być. I tutaj do kolej, do kolejnej skrzynki. Tu jest biała.
Tutaj jeszcze będzie dwóch strażników. Czy, czy będę musiał się nimi za-, tak przejmować? Chyba nie. Odzienie kapitana Drake'a. A to jest sam kapitan Drake. A... Nie, jednak nie. I tu jeszcze na dole jedna skrzyneczka i to będzie po całej wyspie ofiarnej. Tu, z tej strony. I gdzie ona jest? Nie widzę jej. Teraz ją widzę. Jest moja. Jeszcze dla upewnienia się sprawdzę, czy wszystko na tej wyspie, to, to mi raczej niepotrzebne. Dobra. O kurde. Chyba się porąbało. Ale on miał doskoczyć do wody. No. Ale nie doskoczył. Dobra, że mam wszystko zdobyte, to mogę sobie teraz spokojnie polecieć, polecieć do łódki, która jest tam dalej. Plus jeszcze ci strażnicy, skubańcy. Nimi się za bardzo nie będę przejmował. I tak nie byli pewni, czy to ja, to ja. Trzeba być anonimowym. Dobra. Szybko zgubił trop. To wszyscy szczęśliwi, ja też. Wypływ w morze. Mam trzy pierdoły od Drake'a. I pora na kolejną wyspę. Także zrobimy teleport zwany szybką podróżą. Aż tutaj.
Okej, także w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Dziękuję, że oglądaliście. Zapraszam na następną wyspę. Na razie.
Unfurl mains, let's move!